Witamy na konferencji prasowej po spotkaniu MKS Dąbrowa Górnicza, Krajowa Grupa Spożywcza Arka Gdynia. Mecz wygrała drużyna MKS-u 107-86. Są z nami przedstawiciele drużyny gości, trener Wojciech Bychawski, a także zawodnik Jakub Szumer. Panie trenerze, bardzo proszę o komentarz bezpośrednio po tym spotkaniu.
Dzień dobry. Gratulacje dla drużyny z Dąbrowy Górniczej za zwycięstwo w tym meczu. Byli zdecydowanie lepsi, można rzec, od początku do końca. Ja myślę, że z przebiegu tego meczu jedyne, co mogę powiedzieć, to na pewno to, że jestem zadowolony z występu moich młodych zawodników, bo dostali dzisiaj większą liczbę minut w szerszej rotacji. Prezentowali się zupełnie przyzwoicie. Oczywiście mnóstwo błędów i mnóstwo rzeczy do naprawy, ale po to jest ta drużyna, po to jest ten projekt, żebyśmy takie rzeczy mogli robić. Także gratuluję raz jeszcze i dziękuję.
Dziękuję bardzo. O komentarz poproszę teraz zawodnika.
Tak, dzień dobry. Gratulacje dla Dąbrowy Górniczej. Zagrali bardzo dobry mecz. No i tak naprawdę co tu więcej powiedzieć. No, grali lepiej po prostu i wygrali. Walczą o play-offy. My dzisiaj zagraliśmy szerszą rotacją, żeby każdy mógł dzisiaj pograć. I tyle tak naprawdę, co można powiedzieć.
Dziękuję bardzo. Nie ma żadnych pytań, więc dziękuję za udział w konferencji prasowej.
Dziękuję uprzejmie i do widzenia.
Dziękuję.
Do widzenia.